Hej, dzień dobry, witam Was w najnowszej analizie internetu. Dzisiaj będzie bardzo przyjemnie, ponieważ porozmawiamy i ocenimy halloweenowe stroje influencerów i celebrytów. To jest taki jeden dzień w roku, gdzie każdy może wykazać się kreatywnością i ja zawsze wyszukuję różne perełki, więc pomyślałam, że mogę to tutaj zebrać w całość i przedyskutujemy to. I my też z Bartoszem już od kilku lat się przebieramy, no i wypadałoby, żebym te nasze stroje też oceniła, jak wszystkich to wszystkich, więc może zacznijmy od tego. Pierwszy raz przebraliśmy się 3 lata temu na imprezę, na której byliśmy w Warszawie. To była impreza chłopaków z W ogóle Poland i przebraliśmy się wtedy za postaci z Domu z papieru. Więc to był dosyć prosty strój, ponieważ wystarczyły takie czerwone kombinezony, które zamówiliśmy wtedy na Allegro, one kosztowały niewiele. Mieliśmy też maski, więc nie wymagało to od nas żadnej charakteryzacji. Zainwestowaliśmy, chociaż to za duże słowo, w papierowe pieniądze i plastikową broń. I to był fajny strój pod tym względem, że zapewniał nam anonimowość, ponieważ tak długo jak te maski mieliśmy na twarzach, to nikt nie był w stanie nas rozpoznać. A pamiętam, na tej imprezie ziomków z Domu z papieru było sporo i zawsze sobie przybijaliśmy ze wszystkimi piąteczkę i trzymaliśmy się razem jako jedna ekipa. Więc tutaj w sumie to też jest minus, ponieważ nie był to oryginalny strój, no bo było nas przynajmniej kilkoro. Oceniając ten strój z perspektywy czasu, dodałabym mu 6 na 10. Jestem trochę nieobiektywna, bo jakiś czas temu dokończyliśmy ostatni sezon, który był tragiczny, więc to też może wpływać na moją ocenę. 2 lata temu nie robiliśmy nic, byliśmy pozamykani w domach, znaczy kto był, to był, bo to był też czas protestów, więc nie przebieraliśmy się wtedy. Rok temu przebraliśmy się, to był moim zdaniem nasz najlepszy strój do tej pory. No nie było ich za dużo, ale jeśli miałabym go dać w kolejności, to już na pewno top 1, ponieważ byłam kubkiem ze Starbucksa, a Bartosz był baristą. Tutaj Wam oczywiście też wstawię zdjęcia. Kubek wykonałam sama, więc tutaj muszę sobie przyznać sporo punktów, ponieważ ja nie jestem najlepsza w takie kreatywne, manualne rzeczy, a wyszło mi to, uważam, bardzo fajnie. Minus jest taki, że ten strój był bardzo niewygodny. Nie dało się w nim za bardzo tańczyć, ani siedzieć, ani robić w sumie cokolwiek, ale wyglądał zajebiście, więc tutaj daję nam 10 na 10. W tym roku natomiast, chcąc nawiązać do naszych wyjazdów, że udało nam się spełnić nasze marzenie i byliśmy 2 razy w Stanach, przebraliśmy się za tę popularną parę z amerykańskiego liceum. Ja byłam cheerleaderką, a Bartosz był graczem koszykówki i nasze stroje nawiązywały też do Stranger Things, którego najnowszy sezon wyszedł właśnie w tym roku. Więc ja byłam trochę taką Chrissy, Chrissy Wake Up, a Bartosz był Lukasem i to też było takie moje marzenie, ponieważ ja będąc w Stanach, chodząc do tego amerykańskiego liceum, bardzo tęskniłam za Bartoszem. No byliśmy gówniakami młodymi, w których buzowały hormony. My byliśmy na początku naszego związku i zostaliśmy tak brutalnie rozdzieleni. I naprawdę było mi przykro, pamiętam, chodząc do tych liceów i patrząc na te wszystkie pary, które właśnie się spotykają, całują pod tymi szafkami i no, są ze sobą i to jest coś, czego mi bardzo brakowało, bo Bartosz był na odległość i my tylko spędzaliśmy czas na Skype'ie. To pamiętam, patrzyłam z takim smutkiem i zazdrością na te właśnie pary.
I to fajnie, że mogliśmy to w jakiś sposób trochę odwzorować. I przez ten mój sentyment ta ocena moja może być trochę nieobiektywna, ale odejmuję punkta za to, że poszliśmy na łatwiznę, ponieważ te stroje były kupione po prostu w sklepie w Stanach, gotowe. Jedyne, co musieliśmy ogarnąć, to ja musiałam ogarnąć skarpetki, więc przyznaję nam punktów 8. I jeszcze mały disclaimer, jeśli chodzi o stroje halloweenowe, to my im zawsze dajemy drugie życie, zawsze je sprzedajemy i wiem, że są wykorzystywane ponownie. Przejdźmy teraz do głównego tematu naszego odcinka, przechodzimy do gwiazd, najpierw polskie, nasze środowisko, potem może kilka zagranicznych osób i jeszcze mam dwa albo trzy TikToki, które były super kreatywne i też chcę o tym wspomnieć. Zaczynamy od Maffashion. Maf to jest dla mnie 10 na 10 zarówno w tamtym roku, jak i w tym. W tamtym roku była Matą, w tym roku jest Kłe, więc mamy taki motyw przewodni, mamy raperów i odwzorowuje ich świetnie. Jak po prostu ona może wyglądać tak zajebiście jako każdy raper? Nie mam pojęcia. Te charakteryzacje są świetne. Jak ona sobie radzi z ukrywaniem tych jej włosów? Przecież Kłe, on jest tam praktycznie łysy, ma bardzo krótkie, różowe włosy. Super tutaj, wiecie, tatuaże i wszystko. No i też jest to, wydaje mi się, pstryczek w nos, ponieważ jak wiemy, jej poprzedni partner Fabiański miał spinę z Kłe, tymczasem ona przebiera się właśnie za niego, więc bardzo fajne, podoba mi się takie zagranie, takie mrugnięcie okiem, ja lubię tego typu smaczki. I jak już jesteśmy w temacie polskich raperów, to chciałam tylko wspomnieć, że jestem zawiedziona, że Igalis w tym roku nic nie pokazała, bo jak wiemy, Taco dosyć mocno chroni swoją prywatność, ale w tamtym roku Igalis pokazała się w takim takiej jeansowej sukience, co było oczywiście nawiązaniem do kultowego stroju Britney Spears z Justinem Timberlake'iem, jako taka power couple, więc mogliśmy się domyśleć, że Igalis właśnie w ten sposób była matchy-matchy z Taco. W tym roku niestety nic się nie pojawiło. Przechodzimy do ekipy WK, Kaja i Owca, którzy przebrali się za siebie. Ten tyłek owcy, któremu naprawdę nie jedna dziewczyna na pewno zazdrości, wiem, że ja tak i zdaję sobie sprawę, że to są lata pracy i wysiłku i wyrzeczeń, trenowania na siłowni, ale to jest aż niesprawiedliwe, jak on może mieć po prostu taki juicy ass. Jealous. Moja ocena to 8 na 10. I pozostając w ekipie WK mamy Roberta i Natalię, którzy przebrali się za Dane i Majewskiego i tutaj też jest również sztos totalny. To już nie jest pierwsze przebranie za Majewskiego, jakie widzę w życiu. Mieliśmy też na przykład Pasuta, który również zrobił to zajebiście. Co prawda to akurat nie było Halloween, ale Majewski jest o tyle charakterystyczny, że bardzo łatwo jest go, wydaje mi się, odwzorować. To też jest swego rodzaju zaletą, ponieważ nie każdego, wydaje mi się, tak łatwo można byłoby odwzorować i żeby można było tę osobę poznać, nie? Tutaj na pewno też taki charakterystyczny styl i tatuaże pomagają. I jak już jesteśmy w temacie przebierania się osób sławnych za inne osoby sławne, no to muszę wspomnieć oczywiście o Michale Szpaku, który przebrał się za Ralfa Kamińskiego i mamy tutaj McDonalda, ponieważ Ralph Kamiński na dniach wychodzi ze swoim zestawem w Maku i to ma być w ogóle zestaw wege, więc jestem bardzo ciekawa. I to też jest follow-up, ponieważ w tamtym roku to Ralph Kamiński przebrał się za Michała Szpaka. Tutaj też Wam oczywiście wstawię zdjęcie, więc jest to nawiązanie. Za to w tym roku Ralph Kamiński, mam nadzieję, że nadążacie, przebrał się za Narodziny Wenus.
Za ten obraz. I to jest bardzo kreatywne, bardzo takie artystyczne. To oceniam na 10 na 10. Ja Ralfa bardzo lubię, bardzo lubię jego mood. W ogóle Ralf jest z Podkarpacia, tak samo jak Michał Szpak. W ogóle niedawno się dowiedziałam, że oni są jakąś tam dalszą rodziną, więc ja kibicuję chłopakom. Martirenti. Strój Martirenti nawiązuje do operacji plastycznych i zabiegów medycyny estetycznej, które są coraz bardziej popularne, zwłaszcza wśród młodych osób i osób działających w internecie. I tutaj właśnie jest nawet podpis, ja gdybym przejmowała się wszystkimi komentarzami. I ja kumam to przesłanie. Nie chcę tutaj się rozwodzić, dlaczego, z czego to wynika i w ogóle wszyscy wiemy, jak sytuacja wygląda. Tylko to jest taki strój, który ja już widziałam. To było popularne, wydaje mi się, że kilka lat temu. Już taki strój miała Mawka, już taki strój miała Dane. Więc fajne, ale troszeczkę odtwórcze, więc daję 7 na 10. Rodzinka Rozenek Majdan, przepiękna charakteryzacja, znaczy przepiękna, o ile to można nazwać przepiękną, ale widać, że bardzo staranna charakteryzacja wszystkich członków rodziny. Ja niestety nie oglądałam, to nie są moje klimaty, ale jestem w stanie docenić tutaj, bo naprawdę i te stroje, i ta charakteryzacja przepięknie, więc 8 na 10. I mamy Maję Bohosiewicz, też z rodzinką, którzy przybrali się za złodziei z Simsów. I to jest po prostu koszmar mojego dzieciństwa, kiedy sobie przypomnę tę muzyczkę i ja po prostu musiałam siedzieć, bo nie zainstalowałam alarmu oczywiście. Musiałam tylko siedzieć, nie mogłam zatrzymać czasu, nie mogłam wejść do edycji, tylko siedziałam i obserwowałam, co się dzieje. Gorszy to już był tylko pożar, ponieważ podczas pożaru moje simy próbowały to gasić i często płonęły żywcem. Ogólnie przebieranie się za simów uważam za zajebisty pomysł, bo wystarczy ogarnąć tylko taką opaskę z czerwonym albo zielonym diamencikiem nad głową i mówić susu, dabidabdabdu. Widziałam też na TikToku, o tutaj może wstawię, i to jest może dobry pomysł, żeby płynnie przejść do TikToka, gdzie za simów są przebierane też zwierzęta, ale to trzeba mieć dodatek zwierzęta. Tutaj z kolei mamy zajebistą babeczkę, która ma tak skonstruowany strój, że ona chodzi w nim normalnie, ale wygląda, jakby jej głowa była w słoiku z formaliną. My mieliśmy w ogóle w szkole takie słoiki i tam mieliśmy węże na przykład, ale wiem, że w takich słoikach można trzymać wszystkie różne organy, no i ona ma tam właśnie swoją głowę, więc bardzo kreatywne, zajebiste. A tutaj mamy coś dla par, machi machi, gniazdo i wtyczka, i wtyczka wchodzi do gniazdka, czy tam gniazdko do wtyczki, wiem, o co chodzi. Nie mój rodzaj humoru, ale daje punkty za kreatywność i za to wykonanie, bo wiecie, tutaj mamy jakiś karton, wtyczka, te światełka się zapalają w momencie połączenia. Kendall Jenner, przebrana za ogórka, rozwaliła internet. Nawiązanie do dramy, która była jeszcze kilka miesięcy temu, gdzie cały internet się z niej śmiał, pokazanie dystansu w tej sprawie i przebranie się za Halloween na to top. I uwaga, Heidi Klum, która myślicie, że już nie przebije nic i nie jest w stanie przejść sama siebie w swoich kostiumach, nagle wychodzi jako dżdżownica. I ten strój był przygotowywany dla niej tygodniami. I na samym końcu, jak ona już to założyła, to było w ogóle bardzo klaustrofobiczne. Ja tam oglądałam, jak to wyglądało behind the scenes, jak ona pokazywała zakładanie tego.
i przygotowywanie. Cały ten strój był obsmarowany takim śluzem, żeby to wyglądało jeszcze bardziej realistycznie. I ona poszła na to wydarzenie, na ten event i była tam na tym, nie wiem, niebieskim czy czerwonym dywanie i leżała na nim, jak na dżdżownicę przystało, i udzielała wywiadów. Iconic. I nie mówiąc o tym, że podczas tego eventu w ogóle nie mogła korzystać z toalety, bo no nie było to możliwe, jak ona była w tym stroju. Jeśli chodzi o jej poprzednie stroje, to ja też bardzo doceniam Fionę ze Shreka oraz to, jak w 2016 przebrała się za samą siebie. Ponieważ z przebraniem się za samą siebie jest taki problem, że to może być uznane, wiecie, za ego top, albo po prostu za bycie nudną i że nie chciało Wam się wysilić i co udajesz teraz, że przebrałaś się za samą siebie. Podczas gdy ona wyszła, wiecie, jako najbardziej iconic wersja siebie, z naręczem, z kilkoma innymi babeczkami, które wyglądały identycznie jak ona. I teraz zastanawiajcie się, która to jestem ja. No i na koniec nie mogę nie wspomnieć o Kardashiankach i Jennerkach, które jak co roku prezentują nie jeden strój halloweenowy, tylko wiele na przestrzeni kilku dni. I moje serce w tym roku skradła Kylie, która była m.in. żoną Frankensteina. Tam są przepiękne zdjęcia, przepiękna Kylie, przepiękna charakteryzacja, tło i to wszystko, więc no tam jest aż zbyt idealnie dla mnie, no jest przepięknie, no co mogę więcej powiedzieć. A teraz to Wy przejmujecie pałeczkę, czekam na Wasze komentarze. Kto Wam najbardziej przypadł do gustu? Który kostium był Waszym zdaniem najlepszy? Czy Wy w tym roku się przebieraliście? Jeśli tak, to za co? Zostawcie też łapkę w górę, będzie mi bardzo miło, a my widzimy się w następnych filmikach. Na razie, pa!
Even if you tried, you wouldn't understand it. Maybe something's missing inside of you.
Minęła godzina 19. Zapraszam na fakty. Rurku, dlaczego ten stół jest taki uwalony?